Psi Patrol rusza do akcji! Mamy nową misję. Uratuj wieloryba. Naciśnij przycisk krzyżyk, aby rozpocząć. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, na plażę w zatoce wypłynął wieloryb. Kapitan Turbot ma super wytrzymałą linę, która może pomóc go ocalić, ale lina wpadła do wody. Musimy ją wyłowić. Marshall musi dotrzeć do wieloryba i użyć działek wodnych, by polewać go wodą. Zuma może zanurkować pod wodę, by wyłowić super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi. Chase użyje syreny, żeby odganiać z drogi ptaki. Dobrze! Psi Patrolu uratujmy wieloryba, który wypłynął na plażę. Marshall! Zuma! Chase! Marshall! Pomóż Marshallowi dostać się do wieloryba, by mógł polewać go wodą z działek wodnych. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Wspaniale! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Wyczuwam gdzieś w pobliżu. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Podążaj tą drogą, aby dotrzeć do wieloryba na plaży. Zebrano kolejne psie przekąski. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Tak jest! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Ptaki blokują nam przejście. Potrzebujemy Chase'a, żeby przegonić je z drogi. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Dobrze, teraz możemy kontynuować. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Perfekcyjnie.
Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Znaleźliśmy wieloryba! Teraz Marshall może użyć działek wodnych, żeby polewać go wodą. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Wspaniale! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka. Prawie skończone! Tak trzymaj! Tak jest! Skoro wieloryb jest już polewany wodą, kolej na Zumę. Pomóż Zumie zanurkować, by odnaleźć super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi Turbotowi. Zuma! Jeszcze trochę i nam się uda! Widzisz ten znak dla nurków? Tutaj Zuma może zanurkować pod wodę, aby dostać się do liny, której pociągnięcie opuści most. Pomóż Zumie zanurkować, naciskając przycisk kwadrat. Dobrze! Zumie udało się opuścić most. Ruszajmy dalej! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Idź dalej, by pomóc Zumie znaleźć zatopioną linę kapitana Turbota i przynieść ją z powrotem. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Kiedy zobaczysz symbol pływaka, to znaczy, że Zuma może tutaj pływać. Pomóż Zumie pływać, naciskając przycisk kółko. Na miejsca, gotowi, start! Pomóż Zumie pływać!
Użyj lewego drążka, by poruszać Zumą w wodzie w górę i w dół. Uważaj na ryby i wodorosty. Wpłynięcie w nie spowolni Zumę. Wykorzystaj prądy wodne. Udało ci się! Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Dobra robota! Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Świetnie! Zumie udało się przeprawić przez wodę. Pomogliśmy kapitanowi Turbotowi uratować wieloryba. Wieloryb jest bardzo szczęśliwy. Brawo, psi patrolu! Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać platynową psią przekąskę. Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Odblokowano obrazek dla tej misji poprzez zebranie wszystkich złotych odcisków łapy.